Zanim zaczniemy tę spokojną, lecz niezwykle głęboką podróż w głąb siebie, pozwól mi powiedzieć jedno. Jeśli lubisz testy, które pomagają lepiej zrozumieć swoją psychikę, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odkryć. A teraz wejdźmy powoli w świat symboli, intuicji i ukrytych emocji. Czasem jedno spojrzenie na obraz wystarcza, aby poczuć dziwny impuls, lekkie przyciąganie, zainteresowanie, a może nawet coś, czego nie da się łatwo nazwać. Carl Jung twierdził, że symbole przemawiają do nas, zanim zdążymy je logicznie ocenić. I właśnie na tej zasadzie działa test, który masz przed sobą. Trzy konie stoją obok siebie, każdy w innej barwie, każdy o zupełnie innym charakterze. A jednak to właśnie jeden z nich przyciągnął twój wzrok mocniej niż pozostałe. Dlaczego? Co tak naprawdę widzisz w tym koniu, choć może nie potrafisz tego jeszcze w pełni wyrazić? Jung powiedziałby, że twoja nieświadomość reaguje na energię, kolor i symbolikę, zanim świadomy umysł zacznie zadawać pytania. Koń w kulturze symbolicznej jest czymś więcej niż zwierzęciem. To wolność, siła, kierunek i nieokiełznana natura, ale również intuicja, pragnienie i emocje, które próbujemy ukryć. Koń złoty, z jasną, świetlistą sierścią, niesie w sobie delikatność i ciepło. To symbol uzdrowienia, harmonii i wewnętrznego światła. Koń czarny, majestatyczny i intensywny reprezentuje siłę, tajemnicę oraz głębię emocjonalną, którą często nosimy tylko dla siebie. Koń gniady natomiast uosabia stabilność, dojrzałość, równowagę i potrzebę oparcia w czymś pewnym. Wszystkie te trzy energie istnieją w nas, ale to, co cię przyciągnęło teraz, mówi o twoim obecnym stanie duszy. Test jest prosty, ale jednocześnie poruszający. Patrzysz na obraz, twoja intuicja wybiera konia, a ta spontaniczna reakcja zdradza, czego najbardziej potrzebujesz w tej chwili. Czy to spokoju, czy siły, czy równowagi. To nie magia. To dialog między tobą a twoją nieświadomością, który dzieje się szybciej, niż jesteśmy w stanie świadomie zareagować. W kolejnych rozdziałach przyjrzymy się każdemu koniowi osobno. Zobaczysz, co mówi o tobie twój wybór, jakie emocje są teraz dominujące, jaka energia próbuje dojść do głosu i co twoje wnętrze stara się ci opowiedzieć. A więc oddychaj głęboko, zachowaj otwarty umysł i pozwól, by symbolika prowadziła cię krok po kroku. Ta podróż dopiero się zaczyna. Jeśli to właśnie koń o złotej, słonecznej sierści przyciągnął twoją uwagę, wiedz, że nie stało się to przypadkowo. Jego energia jest miękka, ciepła i wewnętrznie kojąca, zupełnie jak pierwszy promień światła po długiej, niespokojnej nocy. Wybór tego konia mówi o tobie więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Odsłania twoją wrażliwość, intuicję oraz pragnienie uzdrowienia czegoś, co w ostatnim czasie mogło zostać naruszone.
Osoby, które najczęściej wybierają złotego konia, należą do tych, którzy czują głębiej. Nie potrzebujesz wielu słów, by zrozumieć emocje innych ludzi. Wychwytujesz gesty, ton głosu, drobne zmiany atmosfery. To dar, ale bywa też ciężarem. Wrażliwość, choć piękna, niejednokrotnie sprawia, że bierzesz na siebie zbyt wiele. Pozwalasz, by cudze historie lub nastroje wchodziły zbyt blisko twojego świata. Złoty koń symbolizuje tę delikatność, ale jednocześnie wskazuje na moment wewnętrznego przebudzenia, takiego, który zaprasza do odnowy, oczyszczenia i ponownego odkrycia własnego światła. Może ostatnio próbowałeś znaleźć równowagę. Może szukasz spokoju, który ktoś lub coś naruszyło. Może po prostu pragniesz wytchnienia od presji, oczekiwań lub własnych wewnętrznych dialogów. Wybór tego konia pokazuje, że jesteś na etapie, w którym serce potrzebuje czułości, a ty próbujesz odnaleźć drogę do siebie samego, spokojniejszą, łagodniejszą, bardziej prawdziwą. Istnieje jednak druga strona tej energii. Osoby tak empatyczne jak ty często zapominają o własnych granicach. Chcesz pomagać, rozumieć, wspierać, nawet wtedy, kiedy powinieneś zatrzymać coś dla siebie. Czasem milczysz, by nie ranić innych. Czasem rezygnujesz, by zachować harmonię. To piękne, ale i niebezpieczne, bo może prowadzić do przemęczenia emocjonalnego. Złoty koń przypomina ci, że światło również potrzebuje ochrony. Twoja wrażliwość jest wartością, ale potrzebuje przestrzeni, by oddychać. Jednocześnie ta energia niesie ze sobą ogromną moc. Masz zdolność widzenia rzeczy, których inni nie dostrzegają. Czujesz intuicyjnie, kiedy coś jest prawdziwe, kiedy ktoś cierpi, kiedy sytuacja wymaga delikatności. To sprawia, że jesteś wyjątkowy, choć czasem sam tego nie widzisz. W kolejnych częściach przejdziemy jednak do zupełnie innej energii, energii intensywnej, silnej i pełnej tajemnicy, którą reprezentuje koń czarny. Zderzenie światła ze stroną cienia pokaże ci, jak różnorodna potrafi być ludzka psychika. Jeśli to koń czarny przyciągnął twoje spojrzenie, oznacza to, że w twoim wnętrzu działa energia wyjątkowo mocna, intensywna i pełna symbolicznej głębi. Czarny koń to figura tajemnicy, dystansu, ale też niezwykłej siły. Tej, którą nosi się nie na pokaz, lecz w ciszy, w środku, tam gdzie niewiele osób ma dostęp. Twój wybór wskazuje, że jesteś osobą, która potrafi wiele unieść. Być może nawet więcej niż sama o sobie myśli. Ludzie wybierający czarnego konia często charakteryzują się wysoką samoświadomością. To osoby, które zanim coś powiedzą, 10 razy to przemyślą. Które wiedzą, kiedy milczeć, a kiedy użyć słów jako narzędzia, nie broni.
Masz w sobie zdolność analizowania sytuacji z dystansu, a jednocześnie zauważasz detale, których innym łatwo umykają. Jesteś ostrożny w okazywaniu emocji, ale nie dlatego, że ich nie masz. Wręcz przeciwnie, czujesz intensywnie, lecz nie pozwalasz sobie na odsłanianie każdej części siebie komukolwiek. Symbol czarnego konia łączy się z archetypem cienia w psychologii Junga. Nie oznacza to niczego negatywnego. Przeciwnie, pokazuje, że jesteś w kontakcie z częścią siebie, która jest głęboka, skomplikowana i autentyczna. To ludzie tacy jak ty potrafią dostrzec prawdy niewygodne, skomplikowane emocje, konflikty wewnętrzne. Masz świadomość swoich słabości, ale potrafisz zamieniać je w siłę poprzez introspekcję i samokontrolę. Wolisz mówić mniej, ale myśleć więcej. Jest jednak również druga strona tej energii – zamknięcie. Czasem, chroniąc siebie, możesz odcinać się od wsparcia, którego naprawdę potrzebujesz. Możesz zbyt wiele trzymać w środku, zamiast dać sobie przestrzeń na słabość. Perfekcjonizm, który pomaga ci osiągać wiele, potrafi jednocześnie stać się ciężarem. Wybór czarnego konia przypomina ci, że siła nie zawsze oznacza samotność, a kontrola nie musi oznaczać tłumienia uczuć. Z drugiej strony, twoja energia daje ci coś niezwykle cennego – odporność. Masz wyjątkową zdolność funkcjonowania w momentach chaosu. Gdy inni się gubią, ty zachowujesz chłodny osąd. Gdy inni szukają wskazówek, ty działasz intuicyjnie, ale z precyzją. Masz w sobie potencjał przewodzenia, choć robisz to często po cichu, bez chęci zwracania na siebie uwagi. W następnym rozdziale zobaczysz zupełnie inną energię. Spokojniejszą, bardziej uziemioną, stabilną. Energia gniadego konia to przeciwieństwo intensywności czerni, ale jednocześnie jej uzupełnienie. To właśnie tam zaczniemy budować pełniejszy obraz twojej wewnętrznej harmonii. Jeśli to koń gniady, w tonach głębokiego brązu, spokojny i pewny siebie, przyciągnął twoją uwagę, oznacza to, że w twoim wnętrzu dominuje potrzeba stabilizacji, spokoju i solidnego oparcia. Gniady koń nie jest tak spektakularny jak złoty, ani tak intensywny jak czarny, ale jego siła tkwi właśnie w prostocie, w czymś naturalnym, prawdziwym i konsekwentnym. To wybór osób, które cenią porządek, równowagę i autentyczne poczucie bezpieczeństwa, takich, które wiedzą, że najtrwalsze konstrukcje powstają powoli, krok po kroku. Osoby kierujące się w stronę tego konia posiadają dojrzałe spojrzenie na życie. Nie rzucają się w skrajności, nie szukają dramatów ani nagłych przewrotów.
Przeciwnie, potrzebują jasnych zasad, przewidywalności, relacji zbudowanych na zaufaniu i prostocie. Z natury jesteś osobą spokojną, odpowiedzialną, często tą, na którą inni mogą liczyć. Trzymasz swoje obietnice, doceniasz porządek, dbasz o harmonię i unikasz konfliktów, które mogłyby zaburzyć twój wewnętrzny spokój. Jednocześnie energia gniadego konia mówi o ogromnej emocjonalnej stabilności. Nawet jeśli w środku przeżywasz trudności, na zewnątrz pozostajesz opanowany. Wiesz, jak zachować zimną krew w sytuacjach wymagających trzeźwego myślenia. Nie podejmujesz decyzji pochopnie. Analizujesz, obserwujesz, oceniasz. Dzięki temu często stajesz się dla otoczenia kimś w rodzaju bezpiecznej przystani. Istnieje jednak także cień tej energii. Zbyt duża potrzeba stabilności może czasem zamienić się w niechęć do zmian. Możesz trwać w sytuacjach, które nie są już dla ciebie dobre, tylko dlatego, że są znajome. Możesz bać się ryzyka, unikać nowych wyzwań, odkładać decyzje, które wymagałyby oderwania się od rutyny. Gniady koń przypomina ci, że równowaga nie oznacza stagnacji, a stabilność to nie to samo, co zatrzymanie. Masz prawo szukać nowego kierunku, nawet jeśli droga wydaje się niepewna. Mimo tego energia gniadego konia niesie w sobie ogromną wartość. To symbol ludzi, którzy potrafią budować relacje oparte na lojalności, inwestować w projekty długoterminowe, dbać o swoje otoczenie i o tych, których kochają. Posiadasz cierpliwość, której brakuje wielu osobom. Nie potrzebujesz błyskotek ani gwałtownych emocji, by czuć sens i spełnienie. Twoja siła rodzi się z konsekwencji, uczciwości i zdrowego rozsądku. W kolejnym rozdziale połączymy wszystkie trzy energie – światło, cień i stabilność, aby zobaczyć pełen obraz tego, co twoja intuicyjna decyzja mówi o twojej aktualnej wewnętrznej energii. Tam zaczyna się właściwa interpretacja. Kiedy już poznaliśmy znaczenie każdego z trzech koni osobno, nadszedł moment, aby połączyć wszystkie elementy w całość i zobaczyć, co tak naprawdę mówi o tobie twój wybór. Chociaż każdy koń reprezentuje inną energię, prawda jest taka, że wszystkie trzy istnieją w każdym z nas. Światło, cień i stabilność. Jednak to, który koń przyciągnął cię teraz, jest jak migawka emocjonalna, krótka fotografia twojego aktualnego wewnętrznego stanu. To nie diagnoza na całe życie, lecz odczytanie energii, która jest w tobie dominująca w tej chwili. Jeśli wybrałeś konia złotego, twoja obecna energia skupia się na uzdrowieniu, odnowie i łagodności. Możliwe, że znajdujesz się w okresie, w którym potrzebujesz spokoju, komfortu i zrozumienia.
Być może ostatnie wydarzenia poruszyły twoją wrażliwość i teraz szukasz równowagi. Twój wybór sugeruje, że pragniesz lekkości, jasności i harmonii, a twój wewnętrzny głos próbował ci to subtelnie podpowiedzieć właśnie poprzez ten obraz. Energia złotego konia jest czuła, delikatna i pełna ciepła. I to są jakości, których twoja dusza najprawdopodobniej teraz potrzebuje. Jeśli wybrałeś konia czarnego, dominuje w tobie energia siły, kontroli oraz głębokiej introspekcji. To znak, że jesteś w fazie, w której masz potrzebę ochrony siebie, swojej przestrzeni, swoich granic, swojej energii. Możesz odczuwać, że musisz być bardziej ostrożny, bardziej selektywny, bardziej świadomy tego, kogo wpuszczasz do swojego świata. Twoje emocje mogą być intensywne, ale ukryte. Twój wybór mówi: teraz potrzebuję mocy, teraz potrzebuję stabilnej, zwartej energii, aby przejść to, co jest przede mną. To czas skupienia, analizowania i umacniania swojej wewnętrznej konstrukcji. Jeśli wybrałeś konia gniadego, jesteś obecnie w miejscu, w którym szczególną wartość ma równowaga. Twoja dusza szuka stabilności, przewidywalności i bezpieczeństwa, takiego, które daje poczucie oparcia. Możliwe, że znajdujesz się na etapie budowania czegoś ważnego, relacji, projektu, przyszłości. Chcesz mieć grunt pod nogami, chcesz, by rzeczy były jasne, konkretne, poukładane. Energia gniadego konia mówi o dojrzałości, spokoju i realnym spojrzeniu na życie. I to jest dokładnie to, czego teraz najbardziej potrzebujesz. Kiedy spojrzymy na te trzy energie razem, widzimy coś jeszcze bardziej interesującego. Niezależnie od wyboru, twoje wnętrze stara się przekazać ci wiadomość. Ta wiadomość mówi o potrzebie dostrzeżenia czegoś, co przez jakiś czas mogło pozostać w cieniu. Czy to twojej wrażliwości, czy twojej siły, czy twojej potrzeby stabilności. W ostatnim rozdziale połączymy wszystko w jedną refleksję i zobaczymy, jak wykorzystać tę wiedzę w codziennym życiu, aby żyć bardziej świadomie i w harmonii ze sobą. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale w rzeczywistości to dopiero początek czegoś znacznie głębszego. Początku rozmowy z twoim własnym wnętrzem. Wybór konia, który na pierwszy rzut oka wydawał się prostą decyzją wizualną, jest w rzeczywistości odzwierciedleniem subtelnych procesów, które dzieją się w twojej nieświadomości. Jung wierzył, że symbole pojawiają się w naszym życiu nie po to, by nas bawić, lecz by nas prowadzić. Ten test jest jednym z takich symboli, delikatnym, ale wyraźnym wskazaniem, w jakim kierunku idzie twoja energia. Każdy koń reprezentował inny aspekt psychiki. Złoty – światło, wrażliwość i odrodzenie, czarny – siłę, cień i introspekcję, gniady – stabilność, dojrzałość i równowagę.
Być może zauważyłeś, że w każdym z tych opisów odnalazłeś coś swojego. To normalne. Człowiek nie jest jednowymiarowy. Każdy z nas nosi w sobie światło, cień i potrzebę zakorzenienia. Jednak to, który koń poruszył cię teraz, w tym konkretnym momencie życia, mówi o energii, która domaga się twojej uwagi najgłośniej. Jeśli był to koń złoty, twoja dusza prosi cię o więcej łagodności i przestrzeni, o to, byś otoczył siebie ciepłem zamiast krytyką. Jeśli był to koń czarny, twoje wnętrze przypomina ci, że masz w sobie ogromną siłę, ale że siła nie musi oznaczać zamknięcia. A jeśli wybrałeś konia gniadego, być może nadszedł czas, byś docenił stabilność, którą już masz, lub byś zaczął budować nowe fundamenty tam, gdzie ich obecnie brakuje. Harmonia z własnymi symbolami nie polega na wybieraniu jednej energii i odrzucaniu pozostałych. Polega na rozpoznaniu, że wszystkie one są częścią ciebie, każda potrzebna na innym etapie drogi. Czasem musimy być delikatni jak światło złotego konia. Innym razem musimy sięgnąć po siłę i głębię czarnego. A są też chwile, gdy potrzebujemy stabilności gniadego, by nie zboczyć z kursu. Ten test nie ma za zadanie cię definiować. Ma cię zatrzymać na chwilę, pozwolić ci spojrzeć na siebie z innej perspektywy i usłyszeć to, co zwykle zagłuszają obowiązki, presja i codzienny pośpiech. Symbolika koni jest tylko narzędziem. Najważniejsza jest świadomość, którą dzięki niej zyskujesz. Jeśli ta podróż pomogła ci lepiej zrozumieć siebie, pamiętaj, że introspekcja jest procesem, a nie jednorazowym wydarzeniem. Z czasem twoje wybory mogą się zmieniać, tak jak zmieniasz się ty. A każde takie spotkanie z symbolem jest zaproszeniem, by wejść jeszcze głębiej w świat własnej psychiki.